Dobra, nie ma sensu tutaj lutować. Z tamtej strony biegną. Słyszałem strzał z tłumika z tamtej strony. Oni biegną w tamtą stronę. <clears throat> Chyba. W 100% nie jestem pewny. To ile tam będzie metrów? Czekajcie. Tutaj powiedzmy 160 metrów. To jest bot zwykły. Jaki niefart! Dobrze. <clears throat> To ty, graczu, od tych granatów zginąłeś. Ty, leży! Nie. To jest Konar czy gracz? Leży! Jest zabity.
Czy jednego zabiłem? Dobra. On miał trzeci poziom pancerza z tym hełmem? Powiem szczerze, jestem zaskoczony. <clears throat> O kurde belem. O kurde belemolety. O kurde belemolety. <clears throat> Jackpot, widzowie, mi się daje. Jackpocik trafiliśmy. Jackpot! To boty biegają, nie? To boty biegają. Tam nie ma gracza. Dobra, gdzie mamy wyjście? O kurde belemole. 700 metrów. 8 minut, 700 metrów. Zaraz zobaczymy, ile będzie kasiorki za to. 2 miliony 154 jednym, widzowie, granatem. 2 miliony 154 tysiące jednym granatem. Zapraszam, a potem po prostu zapraszam widzów ogólnie i trzeba być po prostu na live'ie. Trzeba po prostu napisać: ja chcę zagrać, Olo. Dzień. Pierwszy czerwony item wydropiony przez Olusia. Przez Olusia pierwszy czerwony item. 1,5 miliona. Pierwszy raz. Normalnie pierwszy. Uff. Uff.
A teraz to ja mogę ginąć. Gorzej jak się drugi zrespi. To będzie problem. A, pierwszy czerwony własnoręcznie wydropiony item. Nikt go nie wydropił mi, tylko ja se go znalazłem. Pierwszy czerwony item. No to nie wiem, nikt nie strzela na razie. No myślałem, że to będzie termo. Jak rzucili ten gaz, bo ostatnio właśnie taką taktyką właśnie nas zabili, nie? Rzucili gaz i koleś właśnie za tego gazu celował właśnie z tego termo, nie? Bo to jest fajna taktyka. Tak samo jak w Tarkowie. W Tarkowie też tak się właśnie gra. Jak masz termo, rzucasz sobie dymnego, powiedzmy, przed siebie i ty za tym dymnym chodzisz i celujesz, powiedzmy, przez dymnego w tego termo, nie? I jakby jesteś w stanie zobaczyć, jak ludzie tam sobie normalnie chodzą, powiedzmy, przez te termo, przez tego smoka, nie?
Tu jest zlutowane już.
Mhm. Jakieś strzały są na willi chyba, z tego co słyszę. Oho, dobra.
Okej. Puh, chyba nie spodziewali się tego trzeciego tutaj. Czyli mnie. Chyba widzowie się tego nie spodziewali tutaj. Ale powiem wam, że na blisko ta broń, na blisko, no czuć ten jakby te podbicie na blisko, nie? Które troszeczkę przeszkadza podczas strzelania. No i co teraz mam zrobić? No i teraz tak, no trochę lipa bym powiedział, bo zbieramy sobie oczywiście teamy matę. Znaczy musimy też teammateów pozbierać. Ajajaj. Kijowo. No, jakby miał tutaj ten większy celownik, większe te przybliżenie, to wydaje mi się, że kiepsko by było. Większe przybliżenie by było kiepskie. Także i tak chyba spoko mi się wydaje, że zmieniłem akurat na tą rundę.
Co jest? Czemu nie mogę? A, bo to są BPki i APki. Okej, dobra. To są APki. Tam były BPki. To miałem trochę też farta, że ten koleś mnie nie trafił, bo gdyby mnie trafił tymi BPK-ami, to też było kiepsko. Znaczy trafił mnie tam raz, powiedzmy. Raz mnie tam trafił, nie? To nie było, żeby MPX-a twojego znalazłem pozbierać? No zobaczę, czy MPX-a, czy po prostu tylko dodatki pozbieram, nie? Ale zaraz zobaczymy. Tu jeszcze mamy grubą flintę. Ale ja z tej flinty jedynie tylko chcę to i to. To mnie najbardziej tylko interesuje. No i amunicję, którą macie tutaj. Bo amunicja, amunicja jest ważna. Widzę, że strasznie dużo tutaj amunicji mi dają. Tej złotej. Ile w ogóle ten magazynek? 9000. To tam. Powiem wam, że chyba trafiłem na ekipę, która miała chyba za zadanie tutaj chyba przykampić, mi się wydaje, dobre 20 minut chyba. Mieli tyle jedzenia, tyle picia, tyle wody, tyle wszystkiego, że oni tutaj chyba chcieli naprawdę długo być. Ale spokojnie, będę wam mógł dać, znaczy będę mógł wam zabrać chyba... No jedną broń chyba będę mógł zabrać. Chociaż z drugiej strony... Czekajcie, z drugiej strony to by też się opłacało zabrać, bo to jest jednak te 100 tysięcy w jednej broni. Dobra, ten hełm niepotrzebny. To niepotrzebne. I teraz tak. Tutaj padł z moim MPX-em. Widzę, o, MPX-a jestem w stanie zabrać nawet, z tego co widzę. Teraz tak, żywiec. Gdzie ty padłeś, żywcu? No i teraz pytanie, żywiec, gdzie ty padłeś? Żywiec chyba padł gdzieś tutaj, nie? Jakby jak schodził.
Czekajcie, żywiec, gdzie ty padłeś? Tutaj. A nie, to jest to. I żywiec padł gdzieś tutaj. O. Tutaj padł. A nie, tak, tak, to... O!
Mateusz podkreślenia 93, 40 zł. Bu.
Mati musi straszyć? Co ja ci zrobiłem, Mati? Bo się pytam, co ja ci zrobiłem, Mati, co? Czemu straszysz człowieka? Dziękuję ci bardzo, Mati, za wsparcie. Doceniam, szanuję, mega, mega dziękuję, Mateuszu. Doceniam, szanuję, mega, mega dziękuję. O, widzę, że amunicję. Ty, amunicja nie wraca. Bo można rozładowywać. Czekajcie. Amunicja nie wraca? Nie ma tutaj tego znacznika. W ogóle co tam się dzieje? To czemu tam coś wybucha? Także Mateuszu, dziękuję ci bardzo za wsparcie. Doceniam, szanuję, mega, mega dziękuję. Dziękuję za pomoc w budowie, w rozwijaniu kanału. Mega dziękuję za wsparcie. Dawno tego kałacha nie słyszałem, Mateuszu, w ogóle, nie? Dawno tego kałacha nie słyszałem. Ale ten obraz jest piękny przez ten celownik. Oj, daleko mamy do wyjścia. Oj, widzowie. E? Uciekam! Uciekam! Bo biją.
Luck ain't on your side! Take cover! It's a grenade!
No i tym sposobem, powiem szczerze, wystrzelałem prawie całą amunicję. Pozdrawiam Monikę, Sebastianie. Pozdrawiam Monikę, siemaneczko, witam cię, Monika.
Where's the fire?
Jestem też mega zaskoczony w ogóle, że ten koleś w ogóle przeżył tą całą akcję. Oj. Uuu, dostał chyba granacika, mi się wydaje idealnie. Bo widziałem, jak podskoczył koleś, ale nagle jego chyba ciało, mi się wydaje, eksplodowało. Nie ma tego ciała. A tu jest. Dobra, mamy go. Mamy z tego, co widzę, chyba całą ekipkę mamy. To się ich było dwóch. Mam nadzieję, że ich było dwóch. Cześć, siemanko Kazimierzu, witam na kanale. Dzień dobry.
Cześć, siemanko Waszka, witam na kanale. Dzień dobry Kazimierzu, co tam u ciebie, jak tam dzionek? Co tam słychać w tym wielkim świecie? To pancerz jakby cały zepsuty, nie? Pancerz poziomu czwartego zepsuty do zera. Nie czytam gazet? Nie? Nie czytam gazet? Co się stało? Cześć, siemanko Olo. <clears throat> Witam, Olo Olo. O, mamy CMS-a całego. Co tam się stało? No dobra, no za bardzo powiedzmy od tych typów nic nie mam, jak mam być szczery. Na razie.